Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Czy i kiedy jeść węgle na ketogenicznej diecie? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Jest wiele podejść do diety ketogenicznej. Niektóre są bardziej purystyczne, a niektóre trochę mniej. I jedną z, jednym z tych ciut mniej purystycznych podejść do diety ketogenicznej jest jedzenie węgli co jakiś czas. I o ile ja <clears throat> przez ten czas dziewięciu, dwunastu tygodni nie jadłem prawie w ogóle węgli, gdy zaczynałem i nie miałem takich posiłków tak jakby refidowych, żeby jakoś te węglowodanów zjeść trochę, chociaż albo jeden posiłek węglowodanowy raz na tydzień czy dwa. Ostatnio zacząłem z tym eksperymentować. I dlaczego zacząłem z tym eksperymentować? Dlatego, że to jest coś, co fajnie wpływa na wyniki na siłowni, na wyniki siłowe, wytrzymałościowe mięśni, szczególnie gdy trochę zwiększysz tych węglowodanów, gdy zjesz posiłek węglowodanowy w dzień treningowy. I w tym filmie chcę Ci się podzielić tym doświadczeniem, które wydaje mi się ma sens, jeśli ćwiczysz, jeśli <clears throat> bardzo dużo tego glikogenu zużywasz na właśnie sport siłowy, ale też nie tylko siłowy, także zapewne jeśli chodzi o cardio, czy jeśli chodzi o takie nawet wysokointensywne cardio, to, to tym bardziej w zasadzie wtedy powinieneś jednak nawet na diecie ketogenicznej raz na jakiś czas, wydaje mi się, że zjeść węglowodany. Albo może nie powinieneś, ale gdy spróbujesz, gdy to zrobisz raz na tydzień czy dwa, zobaczysz, że będziesz miał lepsze rezultaty na siłowni, czy na twoim bieganiu, czy na czymkolwiek innym. Nie jest to też kwestia adaptacji jakiejś mocniejszej, no bo po trzech miesiącach na ketogenicznej diecie już bardziej się w zasadzie nie zaadaptujesz z tego, co wiem. Być może odrobinę bardziej będziesz efektywniej używał tych tłuszczów jako energii w przyszłości, jeśli dłużej jesteś, ale to już nie będzie jakiś tam drastyczny skok. To będą, będzie procent czy dwa na przestrzeni roku, wydaje mi się, nie więcej. Głównym źródłem wiedzy mojej na temat diety ketogenicznej jest Thomas DeLauer. Gość taki, co robi sobie kanał i wiesz, dobrze wygląda, też ćwiczy na ćwiczy siłowo i dlatego nim się inspiruję, gdy, gdy myślę o swojej diecie i swojej ketogenicznej podróży, bo może ludzie, którzy nie ćwiczą lub ćwiczą niewiele, mogą sobie pozwolić tylko na przejście na drastyczną dietę ketogeniczną, gdzie nie je się węglowodanów w ogóle lub prawie w ogóle i są zadowoleni ze swojej sylwetki, która jest szczupła. Ale ja na przykład lubię mieć jednak trochę mięśni, lubię mieć trochę siły, lubię, lubię mieć dobre wyniki na siłowni, lubię zwiększać tą siłę na siłowni. Jak każdy, myślę, z Was, którzy ćwiczą, którzy, którzy pompują, którzy chcą mieć lepsze wyniki. I te wyniki Na diecie ketogenicznej trochę mm, zwalniają, szczególnie na początku, gdy się adaptujesz. Potem, że tak powiem, się stabilizują, a potem, czyli w okresie, w którym wydaje mi się, że jestem ja po, po czterech czy pięciu miesiącach już na, na keto diecie w zasadzie non-stop, z tam przerwą na Wiedeń. Wydaje mi się, że inkorporowanie węglowodanów raz na tydzień czy dwa, jednego posiłku węglowodanowego raz na tydzień czy dwa, bardzo dobrze mi robi. I Thomas DeLauer, którym się inspiruje, który, który ma bardzo dobry kanał cały poświęcony diecie ketogenicznej, też tak robi, bo mówi coś takiego, że on je węglowodany raz na tydzień czy dwa, różnie to bywa, po prostu kiedy czuje, że już jego wyniki na siłowni, że już jego samopoczucie, że już jakiś jego jakiś brak energii od, zaczyna odczuwać i wtedy wie, że jego organizm daje mu znak, że trzeba zjeść węglowodany. I to jest piękne, że raz na jakiś czas tak jakby organizm daje Ci znak, że trzeba zjeść trochę węglowodanów, bo ja to poświęcam na posiłek z żoną jakiś, gdy wreszcie ona może zjeść sobie ze mną coś, co, co normalnie nie jest jedzone, bo, bo tego normalnie nie jem. Mogę wyjść ze znajomymi i zjeść sobie z nimi coś normalnego, wypić jakieś tam piwo zero, czy, czy coś w tym stylu węglowodanowego. I, i to nie jest negatywnie, to nie, negat-, nie wpłynie negatywnie na moją czy to sylwetkę, czy samopoczucie, czy poziom ketonów, bo ten sam dzień zawsze też trenuję, przez co zawsze, gdy przyjmuję tą, te węglowodany trochę więcej niż na co dzień, bo nie ukrywajmy, nie mówię tu też o nażarciu się pięćset czy sześćset gram węglowodanów. Tak naprawdę węglowodanów w dni, kiedy jem węglowodany, <laughs> jem więcej o może pięćdziesiąt, bo jem tak naprawdę jeden posiłek węglowodanowy. Ostatnio zjadłem pół pizzy, ostatnio wcześniej zjadłem, e, co to zjadłem, już nawet nie pamiętam, A, ale nie są to jakieś chore ilości rzeczy i przez to, gdy to zjem, mam niesamowitą siłę na siłowni. Na następny dzień, na następny na zasadzie kilka dni jestem, mam dużo lepsze pompy też na tej siłowni, także wpływa to dobrze na ludzi ćwiczących i jeśli faktycznie jesteś na ketogenicznej diecie i ćwiczysz i co jakiś czas odczuwasz, odczuwasz taką słabość po długim czasie, gdy już to keto kontynuujesz, może warto spróbować zjeść jeden, jeden posiłek węglowodanowy w jakiś weekend, pozwolić sobie na czy to czyste węglowodany w cudzysłowie, czy bardziej te brudne w cudzysłowie. To już jest małe, mało, wydaje mi się, że to ma małe znaczenie w perspektywie tego, że jesz te węglowodany tak rzadko, że jakiekolwiek nie zjesz, twój organizm je wchłania tak wspaniale i tak je super używa, że naprawdę dostajesz takiego kopa na siłowni czy w jakimkolwiek innym sporcie, podejrzewam, który uprawiasz, że to jest coś, co, o czym warto pomyśleć, jeśli jesteś na takiej ketogenicznej diecie i wyłączyć ten umysł purysty na jakiś czas i poeksperymentować z tym, bo ja też byłem zawsze na początku, jak coś testuję, to robię to purystycznie, czyli w stu procentach.
Lecz później zaczynam to szyć pod, pod siebie. Zaczynam to szyć tak, żeby działało jak najlepiej na mnie. I ten posiłek co, co dwa tygodnie, węglowodanowy, jeden, mówię Wam, że jest niebo a ziemia, jeśli chodzi o moje wyniki na siłowni. Dlatego polecam Wam to sprawdzić, jeśli jesteście już dłużej na diecie ketogenicznej. W żadnym wypadku w okresie adaptacji, czy w pierwszym miesiącu, czy nawet dwóch. Gdy już jesteś trochę dłużej, wtedy dopiero, gdy już Twój organizm naprawdę dobrze używa tłuszczów, wtedy dopiero pomyśl o tym, żeby, żeby zrobić coś takiego sobie. Zobaczysz, czy jakie będzie, będą mieć rezultaty, czy, czy, czy fajne, czy nie fajne. U mnie są fajne i też psychicznie jest to fajne, że mogę raz na jakiś czas faktycznie użyć sobie, pożyć sobie, <laughs> tak jak wszyscy. Nie to, żeby mi tego brakowało na co dzień, ale bardziej jest to takie świętowanie, gdy, gdy te węglowodany jem. I e, przez to, że sobie tak dużo ich odmawiam, to ten jeden posiłek, który co tam dwa tygodnie jem węglowodanowy, jest naprawdę wart dla mnie dużo więcej niż jakbym to robił cały czas. Cały czas jakbym jadł węgle. Wiesz, o co chodzi. Gdy sobie czegoś odmawiasz, to potem to, co sobie odmawiałeś, ma dużo większą wartość. I jest to dobry psychiczny reset. Raz na dwa tygodnie naprawdę dobrze to wpływa. I, i dobrze to wpływa na ciało, na, na umysł, tak jak mówiłem. Także ja znalazłem w tym rozwiązaniu tylko benefity. Ale czy ty je znajdziesz, to już musisz sam spróbować. Taki ci rzucam mały pomysł na pewne, pewien eksperyment ketogeniczny. Ja ci rzucam ten pomysł, mi ten pomysł rzucił Thomas DeLauer. Jak to zadziała na ciebie? Nie wiem, spróbuj. Dzięki bardzo, Życie Poczciwe. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.